Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, w trzecim odcinku z cyklu Muzykalne brzdące w sieci kultury. I ten trzeci już marcowy odcinek zatytułowany jest Wyśpiewajmy wiosnę. Tak, wyśpiewajmy wiosnę, niech ona nadejdzie jak najszybciej. Będziemy śpiewać, będziemy ją zapraszać również ruchem, będziemy zapraszać ją, a nie powiem Wam, będzie niespodzianka, więc zapraszam Was do obejrzenia całego odcinka. Moi drodzy, ale, ale na początek, jak zwykle, muzyczne, muzyczne powitanie. Możecie wykonać je na stojąco albo na siedząco, jak kto woli. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich Was. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich Was. Na spotkanie z dźwiękiem, na spotkanie z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką przyszedł właśnie czas. Na spotkanie z dźwiękiem, na spotkanie z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką przyszedł właśnie czas. To jeszcze raz muzycznie, moi mili, dzień dobry. Zapraszam już Was do naszych rozgrzewkowych ćwiczeń i najpierw oczywiście zaczniemy sobie od marszyka, ale przy tym marszyku będziemy słuchać, czy dźwięki są wysokie, tu, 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 czy niskie. Wysokie, czyli cienkie, a niskie, czyli grube. Spróbujcie natężyć swój słuch, a póki co spróbujcie zaśpiewać ze mną piosenkę przed marszem. Rączki na bioderkach są, plecy proste też. Główki patrzą tak na wprost, bokiem do kółeczka obróć się. Słuchajcie, kiedy będę grała Wysokie dźwięki, to możecie spacerować z rączkami podniesionymi w górę. Kto chce, może jeszcze też klaskać do tego.
A kiedy będą grube, niskie dźwięki, o, ho, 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 to możecie albo
chodzić tak kucająco, albo na przykład na czworaka. Dobra? No to miłej zabawy. A widzę łapki w górze. Ale sobie spacerujecie nisko, świetnie. <laughs> Brawo, brawo dla Was. Moi drodzy, no to szybciutko, nie tracąc zapału, przechodzimy już do, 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 no oczywiście, do biegania. Ale ten nasz dzisiejszy bieg będzie raz szybszy, raz wolniejszy. Cały czas biegamy, biegamy na paluszkach, ale raz będzie szybciej, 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 a raz wolniej, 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 więc słuchajcie uważnie. Rączki na bioderkach, świetnie! No właśnie, rączki na bioderkach, a my już zaczęliśmy biegać. To śpiewamy, uwaga! Rączki na bioderkach są, plecy proste też. Główki patrzą tak na wprost, bokiem do kółeczka obróć się, bo będzie bieg, bieg na paluszkach. I teraz jeszcze raz startujemy. Tylko szybciej, świetnie! Fantastycznie! O, to chyba jest pod górę, bo jest wolniej. Ojo, jaka ta góra jest wysoka i się męczymy. I z górki na pazurki. O, i Do mety. <laughs> Świetnie, świetnie, no to pobiegaliście. Słuchajcie, ja tak jakby razem z wami, tylko paluszkami po klawiszach. No dobra, no to był marsz, były biegi, to teraz jest czas na, na podskoki. Śpiewamy. Rączki na bioderkach są, plecy proste też. Główki patrzą tak na wprost, bokiem do kółeczka obróć się. Będzie skok. Będzie skok, a te skoki będą albo króciutkie, malutkie. Możecie sobie wyobrazić, że małe żabki skaczą. Świetnie! Albo ropuchy. O, jakie ciężkie! Strasznie ciężkie. O. I znowu małe żabki. <laughs> Udało się? No pewnie, że tak. Brawo, brawo dla Was. Moi drodzy, to skoro jesteście już tak świetnie rozgrzani, to... to cwał boczny. Rączki na bioderkach są, plecy proste też. Główki patrzą tak na wprost, przodem do kółeczka obróć się. Będzie cwał, cwał boczny. I zapraszam Was do tego cwału. Moi drodzy, kiedy będę grała cicho, poruszacie się w jednym kierunku, ale jeśli usłyszycie, że muzyka jest głośno, to zmieniacie ten kierunek, dobra? Kiedy znowu zagram cicho, to znowu go zmieniacie. Możecie w jedną lub w drugą stronę. Pamiętacie cwał boczny? Nóżka do nóżki. Zapraszam. Zmieniamy kierunek. I znowu!
Świetnie. Udało się? No to brawo, wasze uszy usłyszały, kiedy muzyka jest głośno i kiedy muzyka jest cicho. Super! Moi drodzy, no to na koniec, jak już jesteśmy tacy wyciszeni, to uwaga, bierzemy wdech noskiem, wydech buzią i przygotowujemy się do obrocików. Zapraszam. Możecie to zrobić sami lub z kimś. A, mam nadzieję, że razem ze mną oddychaliście w tych obrotach i usłyszeliście, że muzyka się zmieniała. Raz była smutna, a raz była wesoła. Moi drodzy, no to czas. Siadamy, siadamy na to, żeby wysłuchać, jaką piosenkę dla Was przygotowałam. A w piosence ukrył się kwiatek, a ten kwiatek jest na takie święto, które obchodzimy ósmego marca. No, jakie to święto, to się okaże, jak wysłuchacie piosenki. Zapraszam. Marzec, marzec pięknie się wystroił, w kole, w kole między dziećmi stoi i gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. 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 Marzec, marzec wyjął grosik srebrny, teraz, teraz będzie mu potrzebny. Do kwiaciarni marzec pobiegł kupić kwiat na święto kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień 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 Kobiet. <laughs> Zapamiętaliście, jakie święto jest może nie dzisiaj, ale w marcu. Tak, ósmego marca jest Dzień Kobiet. Moi drodzy, no to teraz zapraszam Was do zabawy. To będzie zupełnie inna zabawa niż do tej pory Wam proponowałam, czyli nie będziemy ilustrować piosenki ruchem, ale zajmiemy się rytmem tej piosenki. I w tym tkwi też moja niespodzianka, moi drodzy, bo zaraz zobaczycie, jak można to zrobić we dwójkę. Zapraszam. Pa, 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 pa. Moi drodzy, teraz będzie rytmiczanka z tej piosenki. Jeśli chcecie, usiądźcie i papujcie ze mną. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. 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 Marzec, marzec pięknie się wystroił. W kole, w kole między dziećmi stoi i gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Pa, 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 pa.
W ten sposób mogliśmy razem zrytmizować tekst naszej piosenki i troszeczkę wejść w puls. I troszeczkę wejść w puls. A teraz porozmawiamy sobie muzycznie. Podialogujemy bardzo rytmicznie. Posłuchajcie, posłuchajcie. Pa, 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 pa. Marzec, marzec pięknie się wystroił. W kole, w kole między dziećmi stoi. I gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Pa, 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 pa. Marzec, marzec pięknie się wystroił. W kole, w kole między dziećmi stoi. I gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Moi drodzy, czy udało Wam się popapować i zrytmizować tekst razem z nami? Świetnie. To spróbujcie to teraz zrobić ze mną, odpowiadając mi albo na pa, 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 albo tekstem. Moi drodzy, to co? Spróbujemy sobie podialogować, czyli porozmawiać muzycznie. Ja nadam puls, Wy możecie sobie usiąść wygodnie, możecie klaskać, możecie uderzać o kolanka, możecie grać na bębenku lub jakimkolwiek innym instrumencie, jeśli taki macie. Albo uderzać o podłogę. Wszystko będzie dobrze. Moi drodzy, ja będę się przesuwać tutaj równiutko. Was zachęcam do tego samego. I będę grać, a Wy mi teraz odegrajcie. Ja będę coś tam grać, a Wy mi teraz gracie. Czyli gdy ja gram, to Wy słuchacie. Czyli gdy ja gram, to Wy słuchacie. A później mi odgrywacie. Na przykład pa, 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 pa. Ale oczywiście w pulsie, który ja podam, czyli zgodnie z tym, jak będziemy się kołysać. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Świetnie! Dziękuję bardzo. Moi drodzy, to co? Na koniec może spróbujmy zaśpiewać tą jedną zwrotkę z naszym refrenem. Myślę, że rytm już macie w swoim ciele i co najważniejsze, w swoich głowach. Więc spróbujmy go razem wykonać. Marzec, marzec pięknie się wystroił, w kole, w kole między dziećmi stoi i gromadę uśmiechniętą pyta, jakie dzisiaj święto. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, zapamiętaj sobie. Dziękuję, dziękuję, moi drodzy. Mam nadzieję, że udało Wam się ze mną zaśpiewać albo tekstem piosenki, albo na pa, pa, pa. Ale wiecie co? Tak sobie pomyślałam, że w marcu, tego ósmego marca jest Dzień Kobiet, ale przecież dziesiątego marca jest Dzień Mężczyzny, więc co prawda w tej piosence nie ma tutaj o Dniu Mężczyzn, ale my przecież możemy coś wymyślić. I ja sobie coś takiego wymyśliłam. Posłuchajcie. Dobra wieść jest taka, wkrótce dzień chłopaka. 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 <laughs> Mam nadzieję, że udało Wam się dokończyć, moi drodzy, melodię. No to chyba byłoby na tyle, moi drodzy. Bardzo mocno dzisiaj pomuzykowaliśmy. Ale chciałabym zwrócić Waszą uwagę na jeszcze jedną rzecz. Ten rytm, który tutaj grałam, czyli o ten.
Ten rytm jest charakterystyczny dla jednego z polskich tańców narodowych, czyli mazura. Możecie poprosić rodziców, żeby szybciutko wygooglowali, co to ten mazur i pooglądać, jak piękne pary w fantastycznych kostiumach tańczą właśnie mazura. A tymczasem, a tymczasem, no taka jestem zachwycona, jak pięknie się dzisiaj bawiliście z muzyką. I ta wspaniała piosenka, wspaniała piosenka o Dniu Kobiet, no i trochę też na koniec o Dniu Chłopaka, żeby im nie było smutno. No i piękne dialogi muzyczne. No moi drodzy, bardzo gorąco Was muzycznie pozdrawiam. No i cóż, to już jest koniec naszego spotkania, więc zapraszam Was na kolejny kwietniowy odcinek. A tymczasem muzyczne pożegnanie. Ja żegnam, ja żegnam, żegnam wszystkich Was. Ja żegnam, żegnam, żegnam wszystkich Was. Bo spotkania z dźwiękiem, bo spotkania z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką skończył się już czas. Bo spotkania z dźwiękiem, bo spotkania z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką skończył się już czas. Pa, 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 pa. Do widzenia dzieciom. Zaśpiewajcie do widzenia, nutko. Do widzenia, nutko. Do zobaczenia. Pa, pa. Cześć. Pa.